Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny. Dzisiaj zapraszam Was na chat makeup z sprawdzonymi kosmetykami. Będzie też kilka Waszych pytań i bardzo jestem ciekawa, jak wyjdzie ten film, bo powiem Wam, że ja nie mam podzielności uwagi. Jak się skupiam na jednej rzeczy, no to po prostu staram się na niej skupić, więc no bardzo jestem ciekawa, czy ja będę z sensem, z ładem, czy będzie ład i skład tutaj, jeżeli chodzi o odpowiedzi na Wasze pytania. No ale spróbujmy takiej formy. No i co? Jak widzicie zapewne, o, kręcę się już standardowo, <laughs> jak to ja. Słuchajcie, brwi już mam gotowe, jak zwykle. Ta sama mieszanka znakomita, czyli kredka z Golden Rose, to jest oczywiście odcień 101 Long Stay. Ona tutaj zadziałała. Żel, który nie wygląda zbyt reprezentacyjnie. Czy mi się wydaje, czy jest jakoś tak tutaj ciemno? Nie wygląda zbyt reprezentacyjnie. O, a teraz jest za jasno! Proszę Państwa, rozbieliłam Was. Który nie wygląda zbyt reprezentacyjnie, ale jest podobny, po prostu cudowny. I to jest My Secret Wow. Wow Eyebrow Shaping and Fixing Gel, tak wygląda. No i co tutaj jeszcze wykorzystałam? Oczywiście maskarę z łokienkami z Eveline, która wygląda jak po wojnie kosmetycznej, no ale wiecie jak to jest, tutaj już prawie nic nie ma, więc muszę się na pewno zaopatrzyć w kolejną, no ale w międzyczasie ją tutaj denkuję. No i co tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o korektor, no to Infallible More Than Concealer. Ja mam w odcieniu tradycyjnie 322 Ivory, także już sobie trochę zagruntowałam. No i zagruntowałam przy pomocy mojej ulubionej metody, czyli pomadki. I jest to pomadka oczywiście najlepsza moim zdaniem, jeżeli chodzi o tę metodę. Jest to Long Stay Liquid Matte Lipstick Kiss Proof. I ja mam w odcieniu Halo Halo, proszę Państwa, oczywiście 03. Dlatego tak wyglądam. No bo wiecie, będę coś tutaj nakładać. A co będziemy nakładać? Może się troszkę przybliżę, no bo wiecie, zaczniemy sobie tutaj nasze pogadaneczki, chyba raczej pogaduszki. Więc polecimy sobie z tą paletą. Jest to Natalie Beauty we współpracy z Hean, która u mnie może nie wygląda na wymęczoną, troszeczkę jest brudaskiem, no ale jej używam. Chociaż powiem Wam, że w sumie jak tak pomyślę, a myślenie nie jest moją mocną stroną, nie no dobra, czasami jest, to powiem Wam, że tak naprawdę teraz jakoś rzadko jej używam, no bo wiecie, znamy się trochę. Ja lubię błysk. Mat to nie jest raczej moja domena i co prawda jest tutaj kilka błysków, o które można się pokusić, natomiast ja tak bardzo kocham błysk turbopigmentów, że po prostu no przepadłam, a z racji tego, że moja kolekcja nadal się powiększa, właściwie ciągle się powiększa, no to ciężko mi się jest, wiecie, no jakoś odwrócić plecami do tego produktu. Więc no jest jak jest na razie. Może dzisiaj sobie walniemy też rzęsy, gdzieś ja je tutaj mam. Ostatnio je zamówiłam, chyba Wam mówiłam w jednym z filmów, gdzie jesteście rzęsiska. Rzęsiska!
Ja mam tutaj, wiecie, tyle rzęs, że wyciągam. Wyciągam i to jest po prostu jedna wielka zabawa. Halo rzęsy! Już wyciągnęłam chyba wszystkie. Gdzie one są? O, tutaj są. Tak wyglądają. W jednym filmie one już były, ale nie wiem, czy ten film został opublikowany. Jeżeli nie został jeszcze opublikowany, no to powiem Wam o tych rzęsach. Natomiast ja je cały czas testuję. No bo wiecie, one są na takim cieniuteńkim pasku i troszeczkę się obawiam, że nie będą trwałe. Natomiast to są rzęsy za grosze, więc wiecie, jak to jest i tak warto takie mieć. Na co dzień co prawda rzadko ich używam, ale jak się tutaj malujemy w domowym zaciszu, no to warto wspomnieć, że one tutaj pójdą w ruch. Także mam oczywiście przygotowany mój ulubiony klej do ozdób. No i tyle chyba tytułem wstępu. Jeżeli chodzi o podkład i wszystko resztę, no to sobie zobaczymy, jaki wyjdzie makijaż, no bo no co prawda widzicie tutaj po mojej sukience, że chyba jednak chciałabym skorzystać z odcienia lipstick i stwierdziłam, że ten lipstick to by... O! Przy okazji pokazałam Wam drzewa. Dobra, lipstick. I chciałabym też skorzystać z cienia, halo, nie umiem czytać, Potter i Friends. Ale nie wiem, nie wiem. Dobra, zaczynamy, słuchajcie, od pierwszego pytania. Tararam! Czy polecasz iść na filologię angielską? I teraz oczywiście wiecie, ja odpowiadam według swojego doświadczenia, według tego, co ja uważam. Są to moje własne, osobiste myśli. Nie będę Wam tutaj wciskać czegoś, z czym się nie zgadzam, więc ja będę opowiadać według swojego sumienia. I jeżeli, no nie wiem, chyba się nie będę po prostu malować, tylko będę odpowiadać, no ale naprawdę się postaram. I na dół poleci odcień Friends. Czy warto iść na filologię angielską? No moim zdaniem zależy to od preferencji i od tego, co chciałabyś robić w przyszłości, bo jeżeli chciałabyś pracować w szkole, no to faktycznie to wykształcenie no, jest raczej niezbędne. Natomiast co, z perspektywy czasu, może trochę bliżej, tadam, drastyczne zbliżenia. Z perspektywy czasu mogę powiedzieć, bo ja zaczęłam studia w roku, <laughs> jak to brzmi poważnie, 2006, w 2006, troszeczkę mi się tutaj sypie, nie wiem dlaczego, więc no trochę już tych lat minęło i nie wiem, jak wygląda obecnie sytuacja, jeżeli chodzi o filologię angielską, natomiast wtedy wydaje mi się, że to był bardziej taki poważany kierunek, a teraz wydaje mi się, chociaż właściwie powiem to z pełnym przekonaniem, że nie opłaca się studiować teraz filologii angielskiej. No i tak, zależy od preferencji, zależy od tego, co chciałabyś robić w przyszłości. Jeżeli chciałabyś pracować w szkole, no to powtarzam się, jest to niezbędna rzecz, a jeżeli nie, to moim zdaniem właśnie jest to rzecz zbędna, no bo można sobie zrobić oczywiście kursy. Poza tym wydaje mi się, że niewiele osób zdaje sobie sprawę, kursy, certyfikaty i tak dalej. Piękny jest ten kolor, co nie?
Niewiele osób moim zdaniem sobie zdaje sprawę, i tak jak tak rozmawiałam z kilkoma osobami, na czym polegają te studia, bo to nie wystarczy lubić język angielski, trzeba po prostu, wiecie, co trzeba lubić? Trzeba lubić językoznawstwo, no bo tam jest dużo morfologii, fonologii, semantyki i tak dalej, różnych takich śmiesznych rzeczy, które dla fanów języka no będą dosyć fajne, ale dla kogoś, kto się nie interesuje językiem od tej strony, no to no trochę, trochę słabo. Poza tym trzeba jednak, no trzeba, no wypadałoby, żeby te studia były przyjemne. To wypadałoby też interesować się kulturą krajów anglosaskich. Jeżeli, o, przepraszam Was, słuchajcie, bo tutaj coś się dzieje. Jeżeli się nie interesujecie, no to nie będą to ciekawe dla Was studia. Jest dużo takich przedmiotów, które właśnie są związane z językoznawstwem, z kulturą i tutaj też uczulam, no bo wiele spotkałam takich opinii, napotkałam, że studia właśnie filologia angielska są po to, żeby nauczyć się języka. No właśnie nie, tam na tych studiach nie uczysz się języka. A przynajmniej w bardzo, bardzo małym stopniu. Więc na przykład jak ktoś mi mówił, że on chce iść na te studia, żeby się nauczyć języka, no to troszeczkę byłam zdziwiona, bo to nie o to chodzi, tam się języka nie uczysz, może coś troszeczkę pogłębiasz. No i jest bardzo dużo pracy, to nie są takie studia, jak słyszałam na przykład u innych, że uczycie się raz na pół roku do sesji. To są studia takie dosyć, rzekłabym, wymagające, no bo trzeba być na bieżąco, uczyć się na bieżąco. No bo wiecie, jest dużo lektur do przeczytania, jest dużo rzeczy do ogarnięcia na ćwiczenia, także no moim zdaniem teraz, biorąc pod uwagę potrzeby rynku, no to nie warto iść na te studia. I myślę, że gdybym podejmowała jeszcze raz decyzję, no to bardziej bym się zastanowiła nad tym, czego chcę i nad tym, wiecie, no ale jak człowiek ma 19 lat i nad tym, co się będzie działo w przyszłości. Jak człowiek ma 19 lat, to nie wiem jak wy, maluje się 100 lat, ale ja to tak za bardzo nie rozmyślałam nad tym, co chcę robić, a właściwie miałam coś w głowie, co chcę robić, ale uznałam, że mam zbyt małą wiarę w siebie, żeby cokolwiek uskutecznić w tym temacie, więc zdecydowałam się na takie, a nie inne studia. No i co my sobie tutaj zrobimy? Polecimy sobie, będzie chyba taki minimalistyczny dzisiaj makijaż, chociaż czy to nazwać minimalizmem. Więc no summa summarum, bo tak rozwlekam się nad tym tematem, ale chciałam po prostu szczegółowo Ci odpowiedzieć. Trzeba sobie odpowiedzieć na ważne pytanie. No, nakładam candy.
A lipstick nałożę sobie, nie, lipstick już nałożyłam, a powder nałożę sobie w kąciku zewnętrznym. Także trzeba sobie odpowiedzieć na jedno, ale to ważne pytanie, jak było, wiecie, w kultowym filmie Chłopaki nie płaczą, co chcę w życiu robić i czy to wykształcenie przyda się właśnie w tym zawodzie, który chcesz wykonywać. No to nie są łatwe studia, oczywiście ja tutaj nie porównuję do medycyny, ale nie są to studia łatwe i przyjemne, tylko dosyć właśnie wymagające i jeżeli faktycznie interesujesz się językiem, a nie, że tylko wiecie, lubię język angielski i sobie walnę, sobie pójdę na te studia, no to nie jest to. Ja bardzo szybko się przekonałam, że to nie są studia dla mnie, natomiast skończyłam je, bo nie miałam odwagi, żeby walnąć coś innego. Walnąć, walnąć, walnąć. A teraz można cień, żeby zdecydować się na coś innego, także tutaj oczywiście stąd płynie taka, piękny ten cień, prawda? Stąd płynie, no, sypie się, stąd płynie taka nauka oczywiście, no i wniosek taki bardzo ważny, niby oczywisty, ale trzeba o tym pamiętać, żeby naprawdę wierzyć w siebie i w swoje możliwości i żeby próbować mnóstwo, mnóstwo tych rzeczy i jeżeli nam się nie podoba, to wiecie, nie na siłę, że a dobra, to ja skończę te studia, bo załóżmy, nie wiem, już zrobiłam te 2 lata i szkoda mi tego czasu spędzonego na nauce i spędzonego tam na czymś, bo nie ma się co oszukiwać. Także tak to wygląda. Chyba zostawimy tak ten makijaż. Zastanawiam się, co mogłabym tutaj zdziałać w kąciku wewnętrznym. Natomiast tak sobie pomyślałam, że wewnętrznym, <laughs> nie, na linii wodnej. Tak sobie pomyślałam, że walniemy sobie, słuchajcie, tę kredkę Pierre René białą i na to nałożymy ten odcień Friends, bo ja bym chciała jakoś tak, żeby on się tutaj nam przedłużył. Także mam nadzieję, że odpowiedziałam na Twoje pytanie i że w pełni i że coś pomogłam. O! Tak! To jest to. Kąciki dzisiaj nie ma żadnych płaczków, jeżeli chodzi o kąciki. Także wiecie, jest ok. Dobra, zaraz pomaluję drugie oko i przejdziemy do następnej części makijażu. No dobra, jedziemy dalej z tym tematem. Jak widzicie, rzęsy wytuszowałam i coś sobie tutaj przykleiłam, czyli te rzęsy, o których Wam wspominałam. A jeżeli chodzi o tusz do rzęs, no to jest to sprawdzony tusz z Eveline, czyli Volume Big Mascara Volume Bang. Kojarzy mi się z piosenką Bang Bang. Kto zna Nancy Sinatra? Kto zna? Kto zna? Dać znać. No i co Wam tutaj powiem teraz? Dobra, jedziemy, słuchajcie, z podkładem. Mam gąbeczkę, jest to oczywiście gąbeczka z Glam Shopu. Ja opowiadałam o niej, uważam, że jest to najlepsza gąbeczka w tym momencie. I mam tutaj podkład Bourjois Always Fabulous.
I ja mam w odcieniu 110 Light Vanilla i jak widzicie, no używam go, używam. Także jest jak jest w opakowaniu i lecimy z kolejnym pytaniem. Jakich kolorów cieni, co? Jakich kolorów cieni używasz najczęściej do powiek? No wiecie, jak to ze mną jest. Ja staram się żadnych kolorów no nie faworyzować. No ale no są takie kolory, które lubię bardziej, no. Moim zdaniem najczęściej używam różowych. Różowych, fioletowych. Również dosyć często używam niebieskich, ale jeżeli miałabym wskazać jeden kolor, no to jest to kolor różowy. To jest mój ukochany kolor, zresztą on ma tyle odcieni, i pastelowy, i ciemny, i magenta, i amarant. No dzieje się tutaj, dzieje sporo. Fuksja, więc uwielbiam. Taki kolor, który też dzisiaj mam na powiekach, bardzo, bardzo lubię, chociaż to już podchodzi pod fiolet. Też taki różowo-fiolet, rzekłabym. No jak widzicie, podkład jest. Za każdym razem zapominam, że on tak przepięknie pachnie, no ale wspominam Wam o tym, no bo wiecie, część z Was nie lubi takich zapachów i czasami też piszecie do mnie, że o, ja mam to coś, ja mam ten podkład, czy ja mam ten róż, czy cokolwiek i on tak bardzo, bardzo brzydko pachnie, a ja na przykład nie czuję tego zapachu, chociaż za każdym razem sprawdzam, jak to tam wygląda, no bo ja wiem, że zapach może skutecznie zniechęcić do kosmetyku. Siema pory. Pory jak zwykle. Także wiecie, no rozprowadzam sobie grzecznie. Zaraz przejdziemy do pudru, bo zastanawiam się, jaki puder. Natomiast jeżeli chodzi o korektor, to ja oczywiście skorzystam z tego samego korektora, czyli Infallible 322 Ivory. Chociaż jakoś tak dzisiaj te niedoskonałości może mi nie wyszły za bardzo na wierzch. Dzisiaj jest w miarę ok. Może tego nie widzicie, ale ostatnio jakoś moja skóra czuje się lepiej, więc no, odpukać. Podkład wygląda bardzo, bardzo ładnie. No i wypada teraz nałożyć jakiś puder, nie? Dobra, jedziemy z pudrem i puder sobie wybrałam dzisiaj taki, czyli puder HD Skin Photo Ready. I on się zwie, pełna jego nazwa to transparentny, matujący puder mineralny do twarzy, czyli takie wiecie, kosmetyki z cyklu stare, ale jare. I dlaczego ja nie odpowiadam na pytania? Nie wiem, ale on ładnie pachnie, już zapomniałam, jak on ładnie pachnie. On dosyć mocno matuje, także jeżeli nie lubicie takiego efektu, to wspominam. Ale pachnie cudnie. Pachnie budyniem jak dla mnie. Dobra, może ogólnie o serialach, filmach, książkach, które teraz oglądasz, jak sobie radzisz z COVID. No dobra, o serialach. Powiem Wam, że ja aktualnie nie oglądam żadnego serialu, pewnie w przeciwieństwie do Was, albo nie wiem, do większości ludzkości.
No bo wszystkie seriale, które oglądałam w tym momencie, zakończyły swoje sezony, a mowa tutaj o serialu Better Call Saul, czyli Zadzwoń do Saula oraz Dom z papieru. I ostatnio oglądałam również, oczywiście wiecie, jestem daleko za murzynami, jeżeli chodzi o seriale, no to oglądałam Orange is the New Black. O, tutaj chyba za dużo korektora wjechało na facjatę, na chatę. Orange is the New Black. No i oczywiście od wielu, wielu lat oglądam Chirurgów, ale teraz coś tam nie pykło z tą stroną, na której oglądałam. No i teraz akurat nie oglądam, jeżeli chodzi o filmy, no to tak, no coś tam oglądam, natomiast nie jest to, słuchajcie, żadna rewelacja. Ja wychodzę z założenia, że jeżeli film nie był genialny, no to <laughs> no jakoś tak, wiecie, no nie będę go polecać, ja po prostu zapominam o nim. Nie chodzi o to, że ja oglądam same genialne filmy, no bo oczywiście oglądam Klan, Okuniewska ogląda na wspólne, ja oglądam Klan. Jestem oczywiście 100 lat za murzynami, jeżeli chodzi o odcinki, więc no jakoś powoli mi to idzie. Tutaj też wydaje mi się, że za dużo, za dużo korektora. O, patrzcie. O, a jeżeli chodzi o książki, słuchajcie, to ostatnio mam takiego małego, jak to się modnie mówi, faila. O, wszędzie ten puder. No bo zaczęłam czytać dwie książki, jakoś nie skończyłam, właściwie trzy. Ja mam tak, że jakoś szybko się zniechęcam, jeżeli chodzi o literaturę. <laughs> No i tak czytam, czytam, naprawdę to czytanie idzie mi jak krew z nosa, także jeżeli skończę, jeśli w ogóle skończę, no to dam Wam znać. I jeżeli chodzi o, tak sobie pomyślałam, jeżeli chodzi o bronzer, no to może spróbujemy bronzer z palety Maxineczki, bo dawno go nie używałam. I jest to The Grand Tan. Także tutaj oczywiście paznokieć już poszedł w ruch, jeżeli chodzi o ten bronzer. Bronzer neutralny. Z tego co pamiętam, bardzo go lubiłam, także warto wrócić, zwłaszcza dla bladzioszków. Tak sobie myślałam, czy użyć sobie tego różu właśnie z tej palety, no ale chyba jednak nie do końca on mi dzisiaj pasuje. Pasuje mi coś takiego bardzo żarwiastego. Jak radzę sobie z covidem? Jak, co się dzieje na kwarantannie? No ja sobie radzę bardzo dobrze, słuchajcie, ale to z tego względu, że ja jestem introwertyczką. Nie wiem, czy to się odmienia, czy to jest deklinacja, czy jednak nie, ale dobra, niech będzie. Ja jestem introwertyczką i bardzo lubię siedzieć w domu, bardzo lubię spędzać czas w domu, także dla mnie jest to sytuacja niemalże idealna teraz, no bo wiecie, unikam wielu, wielu właśnie sytuacji, które sprawiają, że się stresuję. Mam więcej czasu na nagrywanie na przykład dla Was i bardzo dużo czasu oszczędzam, jeżeli chodzi o do jazdy. Także no żyć nie umierać. Oczywiście też ta sytuacja ma swoje minusy, o których wszyscy wiemy. Dla mnie największym minusem tej sytuacji jest to, że nie mogę odwiedzać mojej rodziny, więc z racji tego, że ja dosyć często odwiedzam, no to jest to dla mnie trudne. Natomiast jeżeli chodzi o spotkania towarzyskie, to ja też bardzo rzadko w nich uczestniczę. Kino, bardzo lubię chodzić do kina, więc być może trochę mi tego kina brakuje. Natomiast też jak rozmawiam z różnymi osobami, no bo też pracuję zdalnie, więc o, coś mi tutaj nie pykło. Więc sąduję i pytam, jak sobie radzą wszyscy z tą sytuacją i też wiele osób mi mówi, że widzi bardzo, bardzo dużo plusów, także no nie jestem, wydaje mi się, w tej opinii odosobniona. Wydaje mi się, że najbardziej właśnie cierpią te, ile ja tego bronzera tu daję, cierpią te osoby, które są towarzyskie, które lubią spędzać czas z innymi, które też lubią podróżować. Natomiast moim zdaniem te podróże to nie jest kwestia życia i śmierci. Rozumiem, że komuś może tego brakować, ale w tym momencie najważniejsze jest zdrowie, także jeżeli możemy zostać w domu, no to zostańmy. Ale walnęłam tego bronzera, jak tak można? Słuchajcie, chyba jeżeli chodzi o róż... O, wyłączyły mi się wasze pytania. Nie odpowiem dzisiaj na wszystkie, wydaje mi się. Jeżeli chodzi o róż, no to róż i już. Revlon Hot Pink. O, tadam! Tutaj był pędzelek, ale nie wiem, co z nim się stało, także użyjemy sobie co Iwy i to jest chyba 105. Teoretycznie jest to pędzel do aplikacji czego? Rozświetlacza. No dobra, używajmy pędzli według własnego uznania. Dzisiaj zrobimy się na lalę, lala Barbie. No to jest właśnie taki kolor różu, bardzo odświeżający, odmładzający, więc ja jak najserdeczniej oczywiście polecam i myślę, że jeżeli chodzi o rozświetlacz, to sobie polecimy, słuchajcie, właśnie z tymi rozświetlaczami z palety Natalie Beauty. Natomiast przejdę jeszcze do pytania i wydaje mi się, że to będzie ostatnie pytanie na dzisiaj, no bo jak widzicie, kończymy ten makijaż, więc nie będę Was tutaj dłużej zatrzymywać. Jeżeli chodzi o pytania, no to oczywiście, no chociaż nie, zastanawiam się jeszcze nad tym, ale dajcie mi znać, czy macie ochotę na kolejne Q&A. Było właściwie niedawno, ale Wam się podobało, więc być może macie ochotę na kolejną część. Także bierzemy sobie tę drugą paletę Natalie Beauty i może bo wiecie, mam tutaj Paris i mam tutaj New York. Ech, z czego tutaj skorzystać? I ostatnie pytanie o tym, jak Ci się mieszka w Wawie, co w niej lubisz, a co nie. Pozdrawiam. To w ogóle mógłby być temat, używam rozświetlacza Paris. To byłby temat, wydaje mi się, że na oddzielny odcinek, słuchajcie, no bo jest mnóstwo takich rzeczy, zresztą po tylu latach rezydowania tutaj, Naprawdę można wiele rzeczy zaobserwować, jak też miasto zmieniało się z czasem. Natomiast myślę, że główną zaletą Warszawy jest to, że jest dostęp do teatrów, do kin, do sklepu, także można sobie kupić puszkę kukurydzy o godzinie 3 w nocy. Różne rzeczy kulturalne się tutaj dzieją. Warszawa jest dosyć zielona, więc to też jest fajna sprawa. No, a oczywiście rzeczy, które mi nie pasują, to tak pokrótce, no bo wiecie, zaraz się kończy nasz temat. Ile ty tutaj rozświetlacza dałaś? Jak można dawać tyle rozświetlacza? No Kitulec mówi, że można. Natomiast jeżeli chodzi o negatywne rzeczy, no to oczywiście jest to to, że no długo tutaj dojazd zajmuje, więc trzeba, może sobie zrobimy tę pomadkę. To jest Power Stay 16 Hour Lip Color. Ja mam w odcieniu chyba Orchid, Overdrive Orchid. Także jeżeli chodzi o minusy, no to zdecydowanie, może ja tutaj sobie jeszcze będę rozświetlaczować w międzyczasie, to zdecydowanie właśnie te dojazdy i te odległości i te tłumy wszędzie. Ja wbrew pozorom tłumów nie lubię i najchętniej, wiecie, bym sobie tak mieszkała na wsi, gdzie nikogo nie ma, na jakimś bezludziu. Także tłumy no znacznie przeszkadzają. No i oczywiście czasami też to podejście takie, nie wiem jak to nazwać, nie wiem tak naprawdę, bo to zapewne nie jest też domena Warszawy, nie jest to cecha związana z Warszawą, ale ogólnie wydaje mi się, że jest coraz więcej nieuprzejmości i to mnie martwi, także no tak to wygląda, hałas, tłum, wszystko. Także jeżeli chodzi o ostatni element, no to chyba sobie pojedziemy z tą pomadką. Ona była też w osobnym teście. Jak to powiedzieć, słuchajcie. Jedziemy, jedziemy. Kolor jest przepiękny, ale ona bardzo mi wysuszała usta. Także my się nie polubiłyśmy właśnie pod tym względem. I teraz ten zapach jakoś mi się nie podoba. No dobra, tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Oczywiście w moim ulubionym stylu, czyli kolorowa krowa i też w mojej ulubionej właściwie kolorystyce, także mam nadzieję, że miło i pożytecznie spędziliście dzisiaj ze mną czas. Mam nadzieję, że dałam radę odpowiedzieć w miarę wyczerpująco na Wasze pytania. No i dajcie koniecznie znać, czy chcielibyście kolejną część Q&A i ja oczywiście zamieszczę tę informację o dodawaniu pytań w karcie społeczności, tak jak zwykle czynię, lub na Instagramie. A za dzisiaj oczywiście Wam bardzo serdecznie dziękuję. Cieszę się, że sobie przypomniałam o tej palecie. Dzięki Wam o kilku produktach, których być może nie używam zbyt często, także będę o nich pamiętać przy okazji następnego makijażu. Na dzisiaj się żegnam. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dodacie komentarz dla algorytmów na temat makijażu, na temat tego, Co Wy robicie, jak znosicie ten czas, czy jest trudno, czy łatwo, czy jesteście już przyzwyczajeni, no i jakie macie może plany na najbliższy weekend. Ja już naprawdę się z Wami żegnam i dziękuję jeszcze raz. No i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!